Dobra, witamy. Idziemy właśnie.
Witamy wszystkich. Jesteśmy znowu nad Słupią. 3 tygodnie minęło od naszego ostatniego wyjazdu. Poprzednim razem nic, ale teraz wszystkie okoliczności mówią przyrody, że na pewno coś się wydarzy. Właśnie prosto z podróży. 5 godzin trwała. Dojechaliśmy, przebraliśmy się w 5 minut i już ruszamy. Próbujemy jeszcze raz ten sam odcinek, co ostatnim razem tutaj byliśmy. Wtedy padły tu jakieś rybki, były jakieś kontakty z rybą też tam opowiadały nam akurat osoby przy tym moście, też coś się wydarzyło.
Pomościk.
Tak jest. Woda widać jest wyższa niż ostatnio.
To pewnie będzie brudna.
Także mamy dzisiaj jest, która to jest 10:30, także mamy tu jeszcze dobre 4 godziny, nawet 5
Śnieg się rozpuścił. Dobra, 4 godziny wędkowania będzie.
łowienia.
Zobaczymy.
Tylko jeden samochód, także dobrze zwiastuje. Nie ma dużo ludzi.
Albo źle, że nic nie biorą.
Nie, pogody się ciekawe. Ale my się nie boimy.
Dobra.
I zaraz kropkę złowimy.
Dobra, do zobaczenia.
Co tu się dzieje? Przyjechaliśmy dosłownie 7 minut temu. Młody machnął parę razy różową blachą i mówi jednak chyba wopka, zobaczcie. Ale emocje.
Drugim rzucie. Drugim rzucie na woblera.
Jest nasz drugi wypad na trocie w życiu. Jesteśmy w Bydlinie, zaraz przy tej kładeczce, przy tym pomoście. Pokaż się, młody. Nie, normalnie trzęsiemy się niesamowicie. Co tu się zadziało dzisiaj w tym momencie, ludzie? <laughs> Nie wierzę. Nie wierzę. Normalnie dawaj, miarka i zaraz wypuszczanie. Jest tutaj rybka, tak.
Weź ten. Włóż, żeby rozszerzyć mu. Uważaj, zęby ma.
Ale mi się ręce trzęsą. Ale ma ostre zęby.
Tak?
Ale mi się trzęsą ręce.
Uważaj, już szarpnie. No.
O, jest, super. Dobra. Odłóż.
Dobra. Fotka.
Przyłóż do wędki, żebyśmy później mogli odmierzyć dokładnie, ile ona ma.
Tak o, daj wędkę. Równiutko. Gdzie? Tu na równo. Tak, gdzieś.
I do wędeczki w połowie między jedną a drugą przeloteczką zrobimy, później wieczorem zmierzymy to i będziemy wiedzieli.
A tak koło 60.
60 ma na pewno, ależ piękna sztuka.
Dobra, dawaj zdjęcie.
Niesamowita. Waga jeszcze, dawaj, chodź zważymy.
No, ale podbierak jest. Podbierak tylko mam.
No dobra. Żebyśmy też wiedzieli.
Jeszcze. Daj, daj, daj. Ja się trzęsę.
Kurde, ja też nie mogę. Ale numer.
Za siatkę, nie?
No.
O kurde.
Ile jest na wadze? Pokaż.
Dwa.
Z pobierakiem mamy 2,52.
Czekaj. Dobra, dawaj szybko.
Dobra, teraz wypuszczamy rybę.
Czekaj.
Bo teraz całkowicie jak amatorzy, ale są takie emocje. Rybka wraca do wody. Chodź tutaj, kochana.
No.
I poszła.
Poszło.
Jezus. A wiem, że plamki do linii bocznej, albo jeżeli poniżej linii na bocznej, to łosoś ma chyba tylko do linii.
To jest bobek, który mi dał tą rybkę. Się trzęsę ze szczęścia. No to pierwsza wziął spod drzewka.
Albo
Jezus. Ze szczęścia nie mogę wszystko mieć, trzęsie się.
Nie wiem, tak się tam nie wiem.
Ale ładnie walczyła.
Nie wiem, no będziesz, dostaniesz wieczorem wszystkie filmiki, zdjęcia, pooglądasz dokładnie to.
Dobra, łowimy. Małe sprostowanie. Niestety nie nagrałem się walka z tą rybą. Miałem ustawione na zdjęcia. Zrobiło mi się zdjęcie tylko przy zacięciu. Nie wiem, jak to się stało, miałem włączone nagrywanie. Ale zdjęcie samo mam. Więc ale jest, mam filmik jak w podbieraku. No niestety. Żałuję, że tak wyszło, ale no co się zrobi. Łowimy dalej. 11:30. Niestety tamtego woblera urwałem. Chwilę po złowieniu tej ryby rzuciłem na drzewo i został tam. Zmieniłem na salmo. Taki sam jak. Pomalowałem go trochę. Widać. Tak, takie miejsce teraz. Próbujemy. Ja już nic nie muszę złowić, ja już jestem spełniony. Już wyjazd udany. Pierwsza troć w życiu. No i super. Dobra, też pokażę wam pudełeczka. Teraz zebrałem ze sobą dwa wahadełka. Jakieś większe coś. Na głębsze miejsca. Jakieś cefale. Wczoraj malowaliśmy z tatą. Taki na różowe kolory. Bezmętna woda. To jest drugie pudełeczko. Woblerki jakieś. A to mało tych woblerków. Tu jest większe jest pudełko w plecaku. Też jeden taki pomalowany. Też wahadełko. Jakieś algi. No i to jest to, co przy sobie noszę. A w plecaku jest więcej rzeczy. A to później pokażemy. Wędeczka. No.
Od Spro 2,40 od 15 do 40 gramów. Agrafkę z krętnikiem.
Dwa przyciąłem, on tak wyskoczył do góry.
Agrafka z krętnikiem tu żyłka 0,28, ale zmienię na plecionkę później. Kołowrotek jakiś mocniejszy Dragona i wobek Salmo. Tak. Postanowiłem zmienić przynętę. Teraz próbowałem cały czas na woblery, bo mi się wobler sprawdził. To próbowałem na woblerka. Teraz mamy ciut, ciut płytsze miejsce. Blaszka złota. Tutaj taki wzorek. Coś takiego leci. Mamy godzinę koło 13. No i próbujemy. Dobrze, że kolejna zmiana przynęty. Teraz założymy wahadłóweczkę. Wahadłóweczkę bierzemy. Tak coś. Chwilę damy spokój dla woblerków. Zakładamy wahadło i rzucamy. Zmiana przynęty. Takiego łamańca założyłem od Salmo. Taki okoń jaśniejszy z pomarańczowym brzuchem. No na razie od tamtego momentu się nic nie wydarzyło. Żadnego brania, nic. Ale ja już nic nie muszę złowić, ja już jestem zadowolony. Także tata urwał przynętę przed chwilą. Na razie nie jest źle, po jednej tylko urwanej. Szkoda, że ten wobler poszedł, co złowiłem na niego tą rybkę. Że on się urwał, ale trzeba będzie go dokupić. Dobra, idziemy dalej. Wróciłem na tę miejscóweczkę, gdzie złowiłem. Bobek wchodzi. No i mam nadzieję, że coś tu będzie stało.
A wobler wisi jeszcze?
Tak.
Kurwa.
Już powoli kończymy łowienie. Jesteśmy przy moście. Przeszliśmy na drugą stronę. Jeszcze tutaj chwilę, z pół godzinki, może nie całe, pomachamy. I jedziemy. Jeszcze jutro i pojutrze jest. Będziemy łowić. Także jeszcze może coś padnie. Oby tak. Ech. No jak już nic nie będzie, to też w sumie dobrze. Już pierwsza troć złowiona w życiu, więc to jest zaliczone. Zakończenie dnia. Super dzień. Pierwsza troć w życiu złowiona. Tak około 65 cm, kilo 70 ważyła. Poszła do wody. Urwane 3 przynęty, ja urwałem 3, tata jedną. No, teraz urwałem. Przemieniłem na plecionkę, bo cały dzień łowiłem na żyłkę. No super dzień. Bardzo zdziwiony byłem. W pierwszych rzutach wpadła ta troć. No super. No. Będziemy jeszcze, mamy sobotę i niedzielę, będziemy próbować. Będziemy dawać relacje. Do zobaczenia.